Opowieść, część siedemnasta. Na wieczornej ceremonii, o której mówiono od wielu dni, zebrała się cała wioska. Wszyscy odświętnie odziani i poważni. Podczas gdy kilka dziewcząt snuło się w ciszy tam i z powrotem z kadzidłami, pozostawiając za sobą gęstą mgłę, wspaniałomyślna przemówiła. Niedawno przywitaliśmy w naszej wiosce dwie nowe, cudowne osoby. Mówiła powoli i donośnie. Zwróciła się do nóżki stojącej obok dziewczyny, która dołączyła do wioski w podobnym czasie. Choć niewątpliwie miałyście już okazję przekonać się o tym same, chcę was zapewnić, że wasz nowy dom jest miejscem wyjątkowym i dobrym. Mawiają o nas różnie, ale ten, kto nie zgadza się z naszymi regułami kierowanymi miłością, nie zasługuje na to, by tu być. Nóżce dziwnie przewróciło się w żołądku. Nagle poczuła się bardzo obarczona odpowiedzialnością, by zasłużyć na przywilej pozostania w wiosce. Wspaniałomyślna mówiła dalej. Aby ułatwić wam odcięcie starego życia, dzisiaj otrzymujecie nowe imiona. Podeszła do nich i włożyła nóżce wianek przeplatany okazałymi, białymi kwiatami. Zabrzmiały powolne, rytmiczne bębny. Nóżka, zaskoczona przebiegiem wydarzeń, najpierw lekko odepchnęła wianek i spojrzała pytająco na wspaniałomyślną. Ta delikatnie cofnęła ręce i patrząc jej w oczy, powiedziała cicho. Musisz wybrać między wielkością a małością. Jesteś w tym wolna. Nóżka przebiegła wzrokiem po obecnych, stali wręcz nieruchomo, wlepiając w nią oczy. Poczuła, jakby widziała ich wszystkich po raz pierwszy. Przełknęła ślinę i pochyliła lekko głowę. Wianek po chwili spoczął na jej głowie. Twoje nowe imię to Nula. Wzrastaj jako nowa ty. Po wykonaniu tej samej czynności na kolejnej osobie, wspaniałomyślna zakończyła ceremonię radosnym przemówieniem, a atmosfera przeszła z jednej skrajności w drugą i rozpoczęły się tańce. W tych okolicznościach Nóżka, a właściwie Nula, całkowicie zapomniała o nieswoich odczuciach, które towarzyszyły jej chwilę przedtem.